Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was serdecznie na moim kanale. Kilka dni nie było mnie z żadnym update'em, coś mi do oka wpadło. A głównie dlatego, że pracowałem ciężko w zeszłym tygodniu, aż potrzebowałem trzy dni odpoczynku. Wczoraj też nie pracowaliśmy. E, mój kochany sąsiad pomaga mi w, w tej konstrukcji. A więc pokażę wam, jak to, jak to wygląda, gdzie my jesteśmy. Um, te belki, które tutaj widzicie, to są e, te belki tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery i po drugiej stronie są cztery. Są dokładnie, tutaj wam pokażę te belki. Nie wiem, czy widzicie cokolwiek, to słońce tak mocno świeci. A, no ja tu nic nie widzę na kamerze, więc mam nadzieję, że wy widzicie. A więc e, cztery bęc takie jak tutaj na tym, na tym rysunku są, będą wykonane. Więc potrzebujemy osiem takich belek, z każdej, na każdej cztery nacięcia. Tu są tylko trzy zrobione, bo myślałem, że będą trzy, ale są cztery. E, więc wszystkie te osiem mamy już wycięte. E, teraz wycinamy te właśnie pomiędzy, co tu widzicie. E, jest to połączenie, no w Polsce się to nazywa jaskółczy ogon, po angielsku dovetail. E, to będzie generalnie szczyt, e, szczyt budynku. pięćdziesiąt milimetrów odtąd będzie wyznaczony mortis albo tenon. I będzie połączenie tych belek z następną. Czyli dokładnie to połączenie, co tutaj widzicie. Więc plan jest taki, aby zrobić właśnie wszystkie te połączenia. Tych belek będzie dwadzieścia cztery, czyli czterdzieści osiem takich jaskółczych ogonków trzeba powycinać, dopasować to. Potem jeszcze te zastrzały przeciwwiatrowe z tych dwóch stron i e, po drugiej stronie również do wykonania. Jak to zrobimy, to będziemy robili te słupy z tej i z tamtej strony, z tymi zastrzałami i tą belką poprzeczną. Wtedy jak to zrobimy wszystko, to możemy przejść do budowy czterech tych bęców. Jak te cztery bęcy zrobimy, no to możemy całą konstrukcję, że tak powiem, składać do kupy, nie? Taki jest plan. No, także idzie dosyć dobrze, fakt faktem grubości nie są. Nie wiem, gdzie wam to pokażę, tu wam to pokażę. Grubości nie są e, idealne, więc jak tu widzicie, ta troszeczkę wystaje.
Widzicie? Widzicie. No bo niestety tu jest na równo ładnie, ale grubości są różne i tutaj jak jest, też delikatnie wystaje. Także delikatnie nie będzie to idealnie, że tak powiem. Pogoda wciąż piękna, cudowne słoneczko, ciepło, troszeczkę pada, ale, ale to jest tyle, co, że tak powiem, rośliny potrzebują, bo jest sucho bardzo. Także no, e, działamy dalej. Nagram coś może pod koniec tygodnia, jak będzie jakiś lepszy progres, że tak powiem, albo, albo jak poskładamy całą e, jedną część dachu do kupy, bo tak chcę zrobić, żeby ją, żeby pomierzyć dokładnie. Także jesteśmy w kontakcie, kochani. Dziękuję bardzo za oglądanie. Tylko wrzucę coś nowego, dostaniecie powiadomienia. Eee, dziękuję Wam za wszystko, za wsparcie, za komentarze, za łapki w górę. Jestem Wam bardzo wdzięczny za to. Także cudownego popołudnia Wam życzę, wieczoru czy dnia, kiedy oglądacie. I do usłyszenia, do zobaczenia.